To, co właśnie widzicie, to ja, który ponownie zostaje zabity przez Stefcia, ale jak wiecie, plemię SMP trwa już naprawdę długo, więc zabicie kogokolwiek jest niemalże niemożliwe. Dlatego też chciałem uzyskać nowych sojuszników, co również nie było najprostsze, gdyż bez posiadania jakichkolwiek przedmiotów właściwie nikt nie chciał się ze mną zaprzyjaźnić. W dodatku na serwerze panują dwa najsilniejsze teamy, które z chęcią zabrałyby moje serca, a jest to drużyna Kajciego oraz ugrupowanie pszczół, których przywódcą jest Fafo. Dlatego więc postanowiłem pierw uzyskać przydatne dla mnie przedmioty, czyli netherite'ową zbroję, narzędzia, totemy, serca, jedzenie oraz bazę, dzięki której będę mógł się czuć bezpiecznie. Lecz niestety pojawił się pierwszy problem – realizacja planu. Samo wykopanie serc jest bardzo ciężkie, gdyż ruda serca jest naprawdę bardzo rzadka. Przez co samo wydobycie jest sporym kłopotem, a do skraftowania go jest potrzebny totem oraz 4 kryształy serc. A nawet jeśli udałoby mi się je wydobyć, to musiałbym wykopać ich kilkaset, żeby dorównać w jakikolwiek sposób innym graczom. Lecz nagle dojrzałem małe światełko w tunelu. Był to Miksio, który zaproponował mi wszystkie przedmioty, których w tamtej chwili potrzebowałem.
Czy no trochę. Wiesz, gdzie jest kapibara? Widziałeś ją?
Tak, widziałem.
No to już ci mogę zaspoilerować trochę.
Tak jak usłyszeliście, Miksio chciał, żebym poszedł z nim do kapibary, którą wybudował Fawo. I tutaj pojawiły się moje pierwsze obawy, gdyż myślałem, że ten zamierza mnie strapować, co może zakończyć się moją śmiercią, a nawet w przyszłości wyzerowaniem na plemie SMP.
Wejście do tej kapibary, a jest tam bardzo dużo mobów.
Aha. Okej.
I przetrwanie tam minuty bez seta, oczywiście serce ci oddam, jak jakieś stracisz.
Mhm.
Jeżeli ci się, masz nieskończoność prób, jeśli ci się to uda, no to udaje ci się i dostajesz kita za darmo.
Okej, jasne.
Dawaj, lecisz.
Dobra, i lecę.
<laughs>
Aha, czekaj, bo tu jest w ogóle jakaś dziura w brzuchu. Niestety, tak jak widzieliście, nie wykonałem zadania i wypadłem przez dziurę w brzuchu owego zwierzęcia. Lecz mimo tego, że nie wykonałem zlecenia od Miksia, to ten i tak podarował mi przedmioty.
Okej, także Meksiak.
Mhm.
Za <laughs> to, że mi zaufałeś, masz za darmo.
O, dziękuję. Już...
Zobacz sobie, co tutaj masz.
O, już sprawdzam. <gasps> O kurde, enchantowane, ale koksik. Czekaj, to od razu szybko nakładam.
Jest. Dokładnie. I tutaj jeszcze taki prezent, taki drobny, żeby przyjaźń była nasza.
Elegancko, w końcu. O. O, dziękuję.
Serc trochę.
7 serduszek. I dzięki tym itemom mogłem w końcu w jakikolwiek sposób dogonić innych graczy, lecz została już do zrobienia tylko jedna rzecz. Baza. I tutaj pojawił się naprawdę spory problem. Wybudowanie bazy będzie bardzo kosztowne, ponieważ zbudowanie dobrej bazy wymaga wielu materiałów oraz dużej ilości czasu. A ja nie posiadałem żadnej z tych rzeczy. Więc na ten moment postanowiłem to olać. Lecz szukacie serwera Minecraft, pixelsmp.pl, czyli najlepszy serwer survival w Polsce, na którym znajdziecie wiele urozmaiceń, przez co rozgrywka się szybko nie znudzi, czyli między innymi zbalansowaną ekonomię, customowe zwierzaki, ciekawe bossy oraz wiele więcej. Dołącz już teraz na pixelsmp.pl. Ostatnio na plemieniu miał miejsce event rozdawania złotego plemnika, który odbył się na streamie Dumaja, na którym zebrali się wszyscy członkowie plemienia SMP.
Po to, żeby otrzymać nagrodę Złotego Plemnika za daną kategorię. Niestety ja nie wygrałem żadnej konkurencji, lecz otrzymałem informację od Flesiego, że owy event jest ponoć oszustwem i wszystkie zebrane tutaj osoby mają zginąć, więc podczas trwania eventu ustawiłem elytrę oraz fajerwerki w moim ekwipunku do szybkiej ucieczki. Natomiast gdy nadszedł koniec eventu, stało się to.
Bo ogólnie to było ostatnie. I chciałem powiedzieć, że za 20 sekund wszystko wybuchnie.
Dokładnie. Ja
Dobra, 45 sekund życia.
Zabijajcie!
Co?
Zabijajcie kogo można!
To jest?
Wy uciekliście?
A, czyli mówisz zabijać tego.
Odsuń się!
Co ty mnie bijesz, halo?
Ale wybuch! No nie chcę, żeby się ktokolwiek do mnie zbliżał!
Impostor.
Gdzie ten wybuch?
Impostor.
Haken Splash, dawaj serduszko!
Nie wiem, nie.
Gdzie to wybuchło? Halo!
Ale teraz serio.
No nic nie wybuchło!
Kajci, oddawaj!
Teraz serio.
Kajci, oddawaj szalkę!
Walnąłeś mnie! Scrooge!
Kajci!
Troll, troll.
Scrooge!
Halo!
No nie, pomocy!
Kajci, oddawaj szalkę z fajerwerkami. Kajci, oddawaj szalkę z fajerwerkami.
O kurde, Kini!
Pali,
O, Filip, siemano, stary!
Ajajaj.
Oddaj szalkę z fajerwerkami!
Czemu jestem bity? Nieładnie, wiecie?
No to
Dlaczego biją?
Nieładnie.
szalker z
Co jest?
Kto oprócz Paweł w ogóle wygrał?
fajerwerkami!
Bo ja raz wygrałem i Paweł.
Scrooge mnie walnął pierwszy.
Ale muzyka!
Dawaj!
Lecz po evencie napisał do mnie Titans, który zaprosił mnie do swojej bazy.
No to postanowiłem, że zbuduję ci tamę, ale jak generalnie budowałem tamę, nie? To się wkradło takie coś i
O kurde.
<laughs> się <laughs> wykopał taki Pokémon, nie wiem, czy go znasz.
Diglett, wiem.
To jest kopalnia, bo ci kopałem generalnie trochę.
O.
I na końcu kopalni jest prezent dla ciebie.
Mhm.
No i tak w sumie, czego ci brakuje z rzeczy?
Czy to w sumie chyba nie mam jakiegoś...
Chodź.
Znaczy, jedynie tak można sobie...
A masz trident? Masz trident?
O, właśnie nie mam tridenta, chciałem właśnie powiedzieć.
Masz trident?
Nie, nie mam tylko wybuch tridenta.
No to zobacz, trident jest generalnie.
O.
No i sobie wypakuj te wszystkie rzeczy.
Czyli to sobie pozbieram.
To jest spoko. To jest spoko.
Czekaj, trochę miejsca średnio. Oj.
<laughs> Przeżyłeś?